Cześć kochani. Pewnie wszyscy pracują. Ja już po pracy. <laughs> Prawie że. Spotykam się z Wami, e, e, aby z Wami porozmawiać o tym, co się działo czternastego września, czyli sukces dzień, dzień sukcesu, Success Day. E, ogólnie no było super, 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 świetnie. <laughs> Coś wspaniałego, trzeba by było tam być, żeby, żeby wiedzieć, co tak naprawdę tam się działo. To, co jest nagrywane, czy robione zdjęcia, to nie jest to samo jak, jak na żywo. Ogólnie na samym początku zostałam bardzo mile zaskoczona, jak tylko weszłam do hotelu, aby się zarejestrować, że już jestem. Poinformowano mnie, że jestem V I P-em. Zaskoczenie niesamowite, ponieważ nikt mnie nie poinformował o tym, że jestem V I P-em. Było spotkanie dla V I P-ów, ale oczywiście byłam spóźniona na to spotkanie o prawie godzinę. Ale gdybym wiedziała, to bym przyjechała wcześniej. Więc to było miłe zaskoczenie, ale szkoda, że, że spóźniłam się na spotkanie dla V I P-ów z tego względu, że była, było naprawdę sporo, sporo fajnych rozmów, praktycznie ze specjalistami w firmie Forever, więc pewnie wiele, wiele bym się dowiedziała. Na sali szał, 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 muzyka, tańce, wygłupy, wspaniali ludzie. No, no, no było naprawdę bardzo miło, aż ciężko było wracać do domu, ciężko było wracać do takiej jakby rzeczywistości. Ale przez takie spotkanie jak Sukces, Success Day człowiek dostaje takiej siły, takiej siły do, do jeszcze większego działania, do robienia tego, co się lubi. Wiesz, wiesz, że, że jesteś Że jesteś z tego powodu nagradzana i ogólnie nikt z firmy Forever nie jest jakiś przegrany, każdy z nas jest wygrany, więc naprawdę, naprawdę super. Na takich spotkaniach, na takich spotkaniach można sporo, sporo osób spotkać spoza, spoza kraju. Tak jak ja teraz w Belgii, to naprawdę z wielu, z wielu innych państw, więc to też jest bardzo fajne przeżycie, ponieważ ze wszystkimi możesz porozmawiać, wymienić się swoimi doświadczeniami i, i dużo też się nauczyć, i dużo też się nauczyć. To jest takie fajne. Więc nowe znajomości były. Bardzo się cieszę, że się zapoznałam z nimi i na pewno będziemy teraz, <laughs> jak będzie Success Day, to będziemy się spotykali w wiadomościach, gdzieś tam na Messengerze, na Facebooku będziemy się spotykać i, i, i rozmawiać na ten temat, czy będziemy, czy nie będziemy, gdzie się spotkamy, więc to jest takie dość, dość fajne, <laughs> dość fajnie. Co mnie spotkało? Dwa razy na podium, dwa odznaczenia, kwiaty, szczęście, świetna zabawa, więc, <laughs> więc było naprawdę super. Dowiedziałam się o nowych produktach, dowiedziałam się, jakie, jakie promocje będą w październiku, w listopadzie, ale to już będę mówić o tym w październiku i w listopadzie, więc to było naprawdę, naprawdę coś niesamowitego. Chciałabym, żeby to codziennie tak trwało i, i, i żeby było tak, tak, tak ekscytująco. Nowe, chciałabym Wam może powiedzieć, o czym się dowiedziałam. Dostałam taką nową książeczkę, więc te napoje nasze aloesowe, które mamy, te większe, będą też takie mniejsze. Będą dopiero, ponieważ jeszcze nie mogę ich kupić ani zamówić, więc czyli takie podręczne, to jest trzysta trzydzieści mililitrów. Już, już w sprzedaży jest, są te żółte takie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem, ten czysty aloes, ale, ale dodatkowo zrobili właśnie brzoskwinię i żurawinę, więc to naprawdę super, naprawdę fajne, bo rzeczywiście z taką większą, lepiej iść z taką mniejszą i, i się napić, niż z taką większą i paradować z tą większą. Przynajmniej lepiej jest do torebki schować takie mniejsze niż takie większe, tak? Więc y, super.
Co jeszcze? Co jeszcze? Argi Plus. Takie saszetki. Mam całe opakowanie. I to, wiesz, wiecie co, to są też same witaminy, ogólnie z owoców. Ja to opiszę w poście, zrobię zdjęcie, opiszę w poście. I to wsypujemy, te nasze witaminy, wsypujemy właśnie do aloesu, do picia. I to też daje bardzo, bardzo dużo energii. Prze-, przeważnie osoby, które ćwiczą, ćwiczą czy tam na siłowni, tak, czy codziennie robią jakiś trening, to właśnie piją. Piją właśnie aloes razem z tymi witaminami, więc, więc to jest to. Co, przepraszam, bo zrobiłam sobie tutaj, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby Wam powiedzieć dzisiaj. Mówiłam ostatnio o, o próbkach, że jeśli, gdybyście chcieli próbki, to już niektóre, już parę próbek mam już porobionych do wysłania. Ile będzie, znaczy, ile mi wystarczy, do tej pory będę Wam wysyłać, jeśli chcecie, dalej możecie pisać do mnie i będę Wam wysyłać, więc ja sobie przygotowałam już takie próbeczki z aloe vera gel z opisem, dokładnym opisem, na co, na co działa, tak? Z tyłu nakleiłam próbeczki. Druga rzecz to by było M S M żel. To jest ogólnie nastawy, kręgosłup. Najlepiej to używać regularnie, jak jest, jak, jak coś boli, czy jest jakiś obrzęk, więc to jest też fajne. Więc tutaj też dałam próbeczki. To będzie w jednym, te próbeczki będą w jednym liście, tak jakby, i ja Wam to wyślę. I propolis. I propolis też będzie z opisem szczegółowym, więc jeśli, jeśli chcecie, to trzy te, trzy te próbeczki w liście, w liście sobie dostaniecie do domu za darmo. Więc fajnie byłoby, gdybyście sobie je wypróbowali, wypróbowały. Więc zapraszam, piszcie, ja na pewno to do Was wyślę. Szykuję również prezentację, następną prezentację, również z, z próbkami naszych, naszych produktów z aloesu. Każdy będzie mógł spróbować. Mam nadzieję, że do prezentacji już będę mogła zakupić napoje aloesowe, te mniejsze, więc też będą. Też, też będę dawała do spróbowania Argi Plus z właśnie z aloesem. Ja już mam tutaj już wszystko ręcznie robię, wszystko. <laughs> Już mam, porobiłam sobie już takie jakby plakaciki, widzicie już nawet opis co do czego, jak działa, na co działa. Więc, więc wszystko, wszystko, wszystko pomału szykuję. Trochę to będzie trwało, ponieważ no, no, no nie mam za bardzo czasu, żeby, żeby to robić. Jak kończę pracę, to, to właśnie biorę się do roboty i coś tam robię. Będę miała różne, mam już ogólnie, mam już różne ulotki z naszymi produktami. Mam ile co już, ile co kosztuje, mam książeczkę taką właśnie, wszystko, wszystko tu ogólnie jest opisane, napisane. Wybieram się również do centrum do nas, bo za tydzień, ponieważ za tydzień chyba, czy w niedzielę, dokładnie nie wiem, muszę spojrzeć. Będę miała również swoje stoisko, więc też będę promować naszą firmę, więc trochę, trochę pracy jeszcze dodatkowej będzie. I co? I co? Jednak ta werwa jest. Jednak ta werwa jest. Ale opłaca się, opłaca się i, i cieszę się z tego powodu. To jest naprawdę ogólnie większość dzięki Wam, dzięki Wam, naprawdę. Gdyby nie Wy, to pewnie by tego chyba nie było. Ale jesteście ze mną i cieszę się bardzo z tego powodu. Chociaż ostatnio spotkała mnie taka dziwna sytuacja. <laughs> Tak dziwnie może o tym <clears throat> mówić, ale nie wiem, stwierdzili, że jeśli jest sukces, to, to nie ma znajomych. No nie wiem, to chyba nie są znajomi. Jak się nie ma znajomych po sukcesie, to zaraz znikają, czy co? Nie wiem, nie rozumiem. Ja no też się pozbyłam paru znajomych i też tego nie rozumiem. Nie wiem, jak to się stało, ponieważ nawet się nie odzywali, nie, nie, nic nie powiedzieli, nic nie napisali. No ale co? No, myślę, że to jest jakaś głupia zazdrość. Moim zdaniem to po prostu nie byli znajomi. Z tego co wiem, to większość, większość co próbuje coś zrobić, traci znajomych. No to takie jest niefajne. No ale mówię, to nie byli znajomi widocznie. No taka y, zazdrość to nie jest nic fajnego, ponieważ y, Gdyby chcieli, mieliby to samo, a może i nawet więcej. To jest naprawdę ciężka praca. Ja za przeproszeniem nie siedzę na dupce i nie zarabiam. Ja chodzę do pracy, chodzę do pracy, wracam, robię, mam forever i, i to nie jest, i, i coraz mniej czasu, więc, <laughs> więc to nie jest takie łatwe, to naprawdę nie jest takie łatwe, ale jeśli się chce do czegoś dojść, to się to robi. Więc każdy może, może to robić, tak? Każdy z nas ciężko pracuje, każdy z nas chce się czegoś dorobić, każdy z nas chce żyć, więc no, głupio, że ktoś zazdrości i zaraz już nie jest twoim znajomym czy coś. No, ja nie mogę narzekać, bo mam dużo znajomych, <clears throat> ale, <laughs> ale mógłby ktoś coś powiedzieć chociaż, a nie ja się dowiaduję gdzieś tam skądś tam, że coś jest nie tak, a później się patrzę na Facebooka i rzeczywiście coś jest nie tak. No więc Facebook to jednak <laughs> jednak się dużo dowiadujesz z tego Facebooka, no niestety. <laughs> No nieprzyjemne rzeczy też, też są. Ale to nic, to nic. Cieszę się, że mam Daniela, cieszę się, że mam Renatkę, którzy są od, od początku. Cieszę się, że mam Monikę i sporo, sporo, sporo innych fajnych znajomych. Więc to są znajomi, którzy są z Tobą od początku. Więc zawsze mają jakieś dobre słowo do Ciebie, więc to jest takie fajne. To jest fajne mieć kogoś przy sobie. Więc to tak, to tak wygląda. Będziemy w kontakcie cały czas, będziemy w kontakcie. Jeśli, mam nadzieję, że ktoś obejrzy sobie ten filmik. Widzi, widzę, Sylwia jest, czy była, więc pozdrawiam Sylwię. Mam nadzieję, że, że, że za tydzień zrobimy, zrobię następną relację. I odzywajcie się, bo jeśli chcielibyście wypróbować te próbeczki, te, te nasze <clears throat> produkty, to ja na pewno Wam je wyślę. Więc dziękuję. Dziękuję, że jesteście, że byliście i że będziecie, bo ja będę z Wami cały czas. I do zobaczenia za tydzień.